Siemanko, siemanko, z tej strony to YouTuber i dzisiaj nagrywamy już drugą serię z tej gry, z Minecrafta, jak to się nazywało? Extreme. Minecrafta Extrema. W tym odcinku będziemy dokończać powoli już tą bazę. Dobra, dobra. Jakie teraz jajo bierzemy? Endermana nie. Ostatni zombie. Zoglin, wilk. Wiedźma, Kijanka, lama, handlarza, żółw, trączyciela, co? Nadzorca. Komornicę, pająka, szlama, konia szkieleta, szkieleta. Co? O nie, kolejne duże terrarium. Nie. To jest już przesada. Ja już teraz nie dam rady. Blok śniegu, blok lodu. No i bardzo, bardzo duże terrarium na dwa niedźwiady. W ogóle większe od żółwia teraz będzie robione. Jeśli mam... No, to będzie bardzo długo robione, bo to jest też niedźwiedzie. Szkoda, że nie dodali zwykłych też niedźwiedzi do gry. Szkoda, <laughs> albo też i dobrze, bo może potem by się okazało, że ta gra byłaby w ogóle zepsuta. Nie dałoby się grać.
Nie wiem, jak to zrobić z niedźwiedziami, co mam zrobić z tymi niedźwiedziami, no bo... O! Kurde! O, ja cię kręcę. Dobra. Jeden aksolotl zniknie od nich. Parę dorszów. Nie wiem, to jest chyba też na takim poziomie, albo trochę... Trzy niedźwiedzie polarne. Uuu, już tego, ile ja tego już mam. Powiem właśnie jagódki, bo miałem też... Chciałbym też, żeby były malutkie, bo malutkich chyba nigdy nie widziałem. Nie, ale słodziak. Jaki baby lisio. No chciałbym tego baby lisia mieć dla siebie.
No, na razie bardzo ładnie to wygląda. Chyba że to jest part 1. No part 1 to będzie. Tamten film się coś zepsuł, no i trzeba było usunąć go. Więc widzowie, będzie film. To będzie part 1, a nie part 2. Pamiętajcie też zostawić suba. Sekunda. Suba. Żeby dostać taki, żeby miałem lepszy secik. Teraz myślę, że zrobię pająka. Pająka zrobimy na terrarium około takie. Terrarium zamknięte, czyli... Więc też mi się wydaje, żeby to zrobić, o, taką tutaj małą ruinkę. Czy znajdę tutaj taki? Chyba że nie. A, dobra, mam. I muszę to zrobić tak. Jak to oni to mieli w tym? O. Tak to zrobię i jak zrobimy to tak, to myślę, że to też będzie fajnie wyglądać. I zrobię też może takie tory, żeby to ładnie wyglądało. Bo wiesz, co z pająkami się dzieje. One mogą wyjść. To już mi niepotrzebne, to też już niepotrzebne. Pająka jaskiniowego? No, chyba jaskiniowy będzie to taki fajny mały jest. Damy ile tych pajączków? Dwa, żeby to fajnie wyglądało. Raz, raz. Gdzie on jest? Aha! To jest bez mobów. Nie, zapomniałem, to jest bez mobów. To jest serwer bez mobów. Bo z mobami to by było mi tu tak trudno, to by się nie dało nic robić. O nie. I, A, I, O, jajo. Utopca też nie. Kałamarnica, gasta, żaba, lis. Otuszka może dam. Aha, to będzie wyglądać tak w kopalni otuszek.
Otuszek dostał jajo otuszka. Otuszek dostał jajo... Otuszek? Właściwie, czy mogę zabić otuszka? Właściciel otuszka nie może zabić otuszka. Zrobimy testa na przykład. Żeby zobaczyć, czy te otuszki na serio zabijają tego na kogo. Strażnik? Strażnik to nie jest mob taki. No tak, to jest, dobra, to jest mob. Strażnik to jest jednak mob. Jajo. Strażnik, kozę dajesz, nawalamy w kozę. Okej! No widzowie. Dobra, mam za 4 minuty kończyć film. Bo chyba będziemy gdzieś jechać. Mi się wydaje, że na skatepark i będę sobie robił sztuczki na BMX-ie. Będę uczył się manuala i bunny hopa. Teraz robię dla kozy. Dla kozy dom. No, zagrodę taką. No i no, zrobię jej zagrodę, taką normalnie zagrodę. Przejdziemy się po całym tej bazie, może na sam koniec i no, zobaczymy, jak ono wygląda. Ma to bardzo dobry pomysł, no ale nie wiem, czy on się uda. Myślę, że zrobię to jakoś tak, o. Otuszek, wracaj tu do mnie. Otuszek, na dół chodź. Otuszek mi zwiał. Dobra, tu mam latarnię. Koza. Kozę będziemy musieli zamknąć.
Bo koza też są też takie tereny górskie, mi się wydaje. Koza też tereny górskie, no to ona idzie w takie góry mini, jej tu zrobię takie z dirta też. Tak, bo ten... Dobra, są już wszystkie obydwa otuszki. Alaje, chodźcie. Tu postawię alaje, żeby alaje różne. Znaczy to nie było, to było w narzędziach tu. O, jest smycz. Jeden alaj. Jest ten alaj. Miałem dwa alaje. Alaj, chodź. Proszę, alaje. Wow, jak to ładnie zrobione jest. Nie, no, alaj, chodź. Wydostanę cię stąd. Chodź, alaj. Chodź do mnie, alaj. Dostaniesz szkło. Ale ty też na wolności nie możesz być. To jest zbyt niebezpieczne. Stary, gdzie ty tam latasz? Dobra, alaj, alaj do mnie przyleci zaraz. Zrobię sztuczkę. Leci i... Pyk. Ale zawsze przyleci do swojego właściciela. Pyk. Dobra, lecimy. Eluwina. Każdy dzień się mój zaczyna. No to terrarium nie wiem, tak zostawimy. No takie z pajęczynami. Też mi się nie wydaje, żeby jakim to mógł być. Króliczki też zrobię, myślę. Dobra. To zostawimy. To ta strefa zostaje zamknięta.
Kuliczki. Każdy kocha kuliczki. Widzę, że korzystają już z tej gór. Kozy. Jak to kozy? Mm. A co wy myśleliście? Myśleliście, no. No, zobaczymy, jak te filmy wejdą i czy w ogóle będzie dało się je wrzucić, no bo czasem są też takie bugi, że nie da się w ogóle wrzucić. Nie da się wrzucić. Dobra. Zajączki myślę, że nie przeskoczą tego. No, możemy zaryzykować. Kurczaki. Może mogę jeszcze taką sekundkę, parę sekundek. Może nie. Dobra, tak to wszystko wygląda. Aksoloty jak się zawsze bawią. Żółwie, listki, papugi, lamy, krowy. O co chodzi? Przecież tam były ryby. Przecież tam były ryby. Ej, wytyfy, przecież tam były ryby. Tam jest pszczółka. Pandy, dużo pand. Pandy tu były jako pierwsze. No, serwer idealnie zapisano grę. Teraz muszę tylko dać klapę. Bloki budowlane. Tak, bloki budowlane i tutaj klapa, klapa. Nie no, szukaj K, L, A. Świerkowa, bo ona fajnie wygląda. Pyk. Sekundę, mama, jeszcze sekundę muszę, bo muszę to zakończyć. Dobra, koniec filmu. Pa, widzowie. Pamiętajcie też subować.